W Minecrafcie wyróżniamy wiele trybów gry, takich jak Survival, Creative, Adventure czy Hardcore. A w dzisiejszym filmie zagrałem wraz z moim przyjacielem w tryb Minecraft Hardcore, w którym mamy tylko jedno życie. Celami na dzisiejszy film będzie zdobycie całej diamentowej zbroi, jakiegoś pierwszego miejsca, w którym będziemy mieli, mogli zbudować nasz domek oraz wejście do Netheru. Jeśli film Ci się spodoba, zostaw lajka, a ja zapraszam do oglądania nowej serii Minecraft Hardcore. Pierwszego dnia poszłem zniszczyć kilka desek, zrobiłem podstawowe y, narzędzia, potem zabiłem kilka owieczek na łóżko i w sumie to tyle. Poszłem spać i zacząłem następny dzień. Dobra, mamy drugi dzień, let's go. Idziemy szukać jaskini. I tak jak powiedziałem, tak również zrobiłem. Poszliśmy poszukać jaskini i no dosłownie chwilę później znaleźliśmy.
Dobra, to chodź, ja będę kopał, wiesz, takie dwukratki, jak mi mówiłeś.
Nie, w prawo.
Nie, w prawo.
Uuu.
Do przodu.
O.
O kurde, szkielet Oli!
Bi.
Tam drugi. Idę go zabić, ale chyba noc jest.
Bigo, debilu. Prawie... z- Jedz refy!
Oła, oła! Dwa serca.
Jedz! No mówiłem! Nawet, a ty ma...
Noc jest, Oli!
A ty masz całą zbrojkę i prawie się wywaliłeś.
Noc jest, połóż się, proszę cię.
O matko.
To jest niemożliwe.
Dlatego... Dobra, nie.
Ja pie...
<gasps> Patrz!
Chodź do mnie, ja, ja zeszłem.
Ja mam tutaj... Znaleźliśmy spawner pająków, a następnie diamenty. Wykopaliśmy trochę ich i wyszliśmy na powierzchnię z całymi zbrojkami.
Dziewięć?
Osiem wein, osiem wein.
Ja pier... Dziewięć!
A.
U góry był jeszcze jeden.
Dziesięć!
Ja...
Dziesięć wein!
Jak, jak, jak to jest możliwe?
No właśnie nie wiem. W czwartym dniu wyruszyliśmy na poszukiwania wioski, abyśmy mogli się już w końcu osiedlić i mieć swój własny dom. No i jak możecie zobaczyć, długo to nie trwało. Chodź.
A jak zejść?
Shift. I zaraz można iść spać.
Ja mam ci wybucha. Ale tego chyba nie ma na naszej wersji.
Jest! Wioska, wioska, wioska!
Debilu, prawie... Ogłuchłem, ała! Czekaj! O, ała!
<laughs>
Aż miodek mi wyleciał. Ale bez beki, ale chłopie, na serio tak mnie ogłuszyłeś.
Czy ja...
Dobra, zrobimy farmę. A jest golem?
Odra... Nie zabijaj, nie zabijaj, nie zabijaj.
Pa, ja jestem u góry. Robimy z nich książki, teraz.
Ale czekaj, yy...
Ale przeskoczyłem przez cave'a, ale jestem dobry.
Czekaj, musimy zr-, yy, chodź do tego, chodź za mną, bo tam widziałem...
Czekaj, bo ja muszę zamknąć w do... ja muszę zamknąć w domu tego.
Nie, tutaj, zobacz, tu jest ładnie zbudowana przez... Do tyłu, do tyłu, do tyłu, wróćcie.
Co chcesz?
Ej, tu jest ten drugi ekwipunek taki.
Wiesz, że tam można, można dać tylko stak tych rzeczy? Albo jedno łóżko?
Aha.
Chyba. Bo oglądałem w TikToki i tak było.
Nie. Czekaj, idziemy szuk-,
Dobra, robimy, robimy to farmę villagerów. Tylko nie mamy ziemniaków.
yy, no. Yy, no, ja nie mam. O, mam to fajne takie do enchantów.
A nie ma ziemniaków?
Nie, jest sam chleb.
No, no to też nie ma. Dobra, ja stąd idę.
Nastąpił dzień szósty, a ja postanowiłem wziąć się za budowę farmy villagerów. cztery, pięć, sześć villagerów na razie.
A postawiłeś tam łóżko?
Yy, tak, tylko jedno.
A ziemniaków nie ma, może się wytradujemy z nimi za ziemniaki. Ale nie mają chyba trade'a na ziemniaki.
No, no bo trzeba mu im postawić ten do farmera robienia i będą mieli. Okej, widzowie, mamy zrobioną całą dziurę z villagerami. Yy, teraz będziemy robić sobie Fletchera, yy, żeby wytradować się za patyki na emeraldy, żeby, no żeby mieć ten, potem na mending jakieś fajne te emeraldy. Ale fajnie. Ej, tu mamy dużo drewna, więc to się opłaca. Dobra, mega gicior. Chodź tu. Dobra, widzowie, także ja mam dwadzieścia cztery emeraldy. Jak na razie. Yy, myślę, że to jest ok ilość. A, jeszcze... Mm.
Dobra, widzowie, odkładam wszystkie itemy do skrzynki. W sensie te y, potrzebne. Y, te niepotrzebne w sumie też. Y, odkładam po prostu wszystkie itemaski do skrzynki, żebyśmy mieli tam miejsce. I myślę, że w następnym dniu będziemy się brali za budowę pierwszego naszego takiego schronu, domku. E, no bo by się nam przydał w końcu ten domek jakiś. I idę sobie spać szybko, żeby był kolejny dzień. I jestem bardzo miło zaskoczony, bo e, mój kolega zbudował nam bazę, więc mega git. A już wam ją pokazuję. E, zobaczcie, tak się ona prezentuje. Myślę, że mega spoko. E, tylko znajdę wejście tutaj. Okej, tutaj nic. Uuu, tutaj jakieś itemki są, to zaraz se zrespimy kilka kurczaków. Ja zbiorę tą, tą trzcinę zbiorę.
Wiesz co.
Ale to jest ten. Długie.
Ja idę jeszcze węgla trochę nakopać.
Mam siedem książek.
Coś.
Halo?
Czemu głośniej Minecrafta niż siebie, ty? Wyciszyłem dźwięk.
Mam ten. Ma...
Dobra, idę do góry.
Mam złot...
Gdzie ty jesteś?
O kurde, no. Gdy w końcu zdobyłem całą diamentową zbroję, zenchantowałem ją na całkiem fajne enchanty i chwilę potem wyruszyłem do Netheru.
Walnął mnie, ty, widziałeś to? Kostną mąkę mam, chłopie, te bloki z kostnej mąki, te.
Dobra. O, to z...
To jest najlepszy biom, bo tu się spawnią endermany.
To do farmy!
No dobra, to chuj, ja idę z tobą. To czekaj na mnie. Bo ja nie wiem gdzie iść.
Ja już wróca, wróciłem do tego, do zwykłego świata.
No okej, ja szkieletu do szkieleta zabiję i idę jeszcze wykopać tego. Gówno trochę. Mam dziesięć skóry, gdzie dać? O, w sumie.
Czy
Mamy jedną skrzynkę. Mamy węgiel w tycie. Wysyła mi do następcza.
To jest. Czekaj.
Dobra widzowie, także mamy dzień, nie wiem jaki, pewnie będzie napisane w odcinku. E, mamy całe enchantowane zbrojki, e, on też, mój kolega ma. Mamy farmę, wszystko mamy, mamy domek. O, jakiś tutaj bałagan. O, golem się zrespił nowy, także mamy mega dobre ity. I w następnym filmie myślę, że będziemy, nie wiem, może netherite'owe zbierać albo coś, przechodzić gierkę. Także zostawcie suba i widzimy się w następnym filmie. Elo.